Cześć, witajcie. W tym filmie szybkie przygotowanie MP Finishu. Wlewamy wodę, wsypujemy proszek, mieszamy. Ja do mieszania używam mieszadła Hikoki z dwoma mieszalnikami. Bardzo fajnie się to sprawdza, szybko miesza, nie ma grud, także super, jestem z niego zadowolony. Dzisiaj pokażę Wam, jak wyrównuję MP Finishem przy pomocy szpachli fasadowych ścianę. Z racji tego, że pytacie mnie, jakie szpachle, jakie pace używać, do jakich prac. Są noże do gładzi, są noże do gipsów, aczkolwiek chcę Wam pokazać, że da się też pracować szpachlami fasadowymi i praca naprawdę przebiega bardzo fajnie. Paca fasadowa różni się tym, że ona jest po prostu sztywna. Krótkie ostrze, sztywna jest. Jeżeli mamy jakieś nierówności, możemy sobie fajnie zniwelować. Oczywiście musimy mieć do tego też odpowiednią gęstość naszego produktu i nakładamy z góry na dół, w bok, tak żeby nasze ruchy pacą po ścianie czy też szpachlą się krzyżowały, tak żebyśmy mogli jakieś tam te nierówności pousuwać lub złagodzić, żeby były mniejsze. Także ja tu używam szpachli 550 mm. Używać będę później jeszcze 250 tam nad tym przejściem, to za chwilę zobaczycie. I to by było w sumie na tyle. Chciałem Wam pokazać po prostu, że da się też pracować szpachlami fasadowymi. Ja na co dzień używam takich narzędzi. Są one fajne, sztywne, dobrze się sprawdzają. Także jeżeli ktoś z Was zastanawia się, czy kupić, czy nie kupić, czy pracować, to ja polecam, bo bardzo fajnie się nimi pracuje, zresztą jak widać. A tak naprawdę doświadczenia też przy pracy takimi szpachlami można sobie nabyć, bo jest to zupełnie inna praca niż nożami do gładzi, czy nożami do gipsu, czy pacami, rajbetkami i tak dalej. Każdym narzędziem się inaczej pracuje, a więc trochę trzeba tej pracy wykonać, żeby doświadczenie mieć lepsze. Także to będzie na tyle w tym filmie. Zapraszam Was do obejrzenia filmu do końca. Zapraszam Was do komentowania. Dajcie znać, czy używacie szpachli fasadowych, jak one się Wam sprawdzają. I zapraszam również do obejrzenia pozostałych moich filmów. Pozdrawiam Was i życzę Wam miłego dnia.